Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Import pojazdów z U S A, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. Mati U S A. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na siedemset dwadzieścia pięć dwieście dziewięćdziesiąt dwa sto pięćdziesiąt jeden.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem, z nami Jakub Słomka, który już jutro podejmie rywala z zagranicy, Kofi Kinga, który jest bardzo pewny siebie, bo przed chwilą z nim rozmawialiśmy. Nie zdenerwował cię trochę na tym ważeniu?
No napięcie było, nie powiem, troszkę mi ciśnienie podniósł, ale jestem raczej taki, że staram się emocje przytłumić i odpalić jutro.
Ogólnie przetrawiłeś już sobie tą walkę z Don Diego, bo też wiele osób się po prostu martwiło, bo ty tam dałeś samego, całego siebie, ty nie przegrałeś tej walki sam siebie, tylko już narożnik uznał, że po prostu szkoda twojego zdrowia.
No tak ciężko mi się było pogodzić z porażką, tym bardziej, że to była walka o pas, ale przełknąłem to, yy, wziąłem przegraną na barki i po prostu wyciągłem konsekwencje z tego i chcę być coraz lepszym zawodnikiem. Wierzę w to, że jeszcze się o ten pas zmierzę kiedyś, ale na razie się skupiam na walce jutrzejszej.
Co widziałeś właśnie w oczach swojego rywala, że jest bardzo taki pewny siebie, nie wiem, zestresowany?
Znaczy powiem tak, ja nie chcę oceniać, co widziałem w oczach, no na pewno, nie, pewność siebie widać, widać, ale uważam, że po jednej walce to troszkę za bardzo jeszcze w piórka obrósł, takie jest moje zdanie, więc, więc będę chciał tutaj swoją, swoją dominację jutro udowodnić.
Jakbyś właśnie ocenił go umiejętnościowo, bo jednak jak zagraniczni fighterzy przyjeżdżają na Gromdę, to z reguły przegrywają, a on ostatnio wygrał.
No ostatnia wygrana dość solidna, bo można, można mu to przyznać, ale uważam, że yy, no jest dużym chłopem, ma z czego uderzyć, yy, długie ręce. Gdzieś tam technicznie nie jest za bardzo dobrze poukładany, ale to są walki na gołe pięści, tak? Tu się można, może się wszystko wydarzyć.
Kuba, zostajesz tylko w Gromdzie, czy jednak ta twoja kariera M M A będzie wznowiona? Bo też walczyłeś na fajnych galach, jak na Babilonie, no bo już jednak te nazwisko w tym świecie M M A też sobie w jakiś sposób wypracowałeś.
Znaczy tak, M M A na pewno nie. Chcę jeszcze ruszyć może z boksem, ale raczej M M A odstawiam, chyba żeby się trafiła jakaś fajna propozycja, to może bym pomyślał. Na razie się skupiam na Gromdzie i tak jak mówię, że taki mój plan i takie moje marzenie jeszcze to zawalczyć sobie w boksie, także na tym się skupiam.
Widzę, że jeszcze ślady posparingowe są u ciebie na twarzy. Do kiedy te przygotowania trwały takie bardzo mocne u ciebie przed tą walką?
No dwa tygodnie, no tydzień przed w sumie, przed walką, no to do tamtego tygodnia, tak? Cały czas jestem w treningu, jakiś takich mocniejszym. Długi okres przygotowawczy, bo miałem trzy miesiące, także mogłem się posklejać po ostatniej porażce. Miałem mocnych sparring partnerów, kolegów tutaj z, z sali, za co bardzo im dziękuję. No i co, teraz tylko się sobie odpocząć i jutro odpalamy.
Powiedziałeś, że chciałbyś właśnie stoczyć walkę w boksie. Jak się na przykład zapatrujesz, ewentualnie organizacja free fightowa składa ci ofertę, bo tam teraz są właśnie takie walki, na przykład w małych rękawicach w boksie.
Czy powiem ci tak, akurat w gale freak fightowej jak na razie to mnie nie interesują. Musiałaby to być na pewno sportowa walka, bo z żadnych takich z wariatami bym nie chciał jakimiś patusami walczyć. Jeżeli by to była jakaś sportowa walka, no może bym się zastanowił, nie wiem, na razie nie biorę tego w ogóle pod uwagę.
Mhm. A właśnie oglądałeś ostatnią walkę na fejmie Tomasz Adamek z Roberto Soldiciem, bo tam jednak Roberto Soldić pokazał kapitalnie. Nie sądziłem, że tak szybko wygra z legendą polskiego boksu.
No, Soldić jest młodym zawodnikiem, mocnym, cały czas w treningu, no Tomek tu już ma swoje lata, swoje przewalczył, także raczej to było, no troszkę wiadomo, że wygra, tak? Może nie, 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 nie w ten sposób aż tak szybko, no ale ma mocne uderzenie, yy, no i zakończył po swojemu walkę, tak?
Jutro mamy walkę wieczoru Scarface kontra Chacia. Jak ty byś to obstawiał?
Ja już właśnie mów, o, mówię teraz tu w wywiadzie, nie chcę obstawiać, bo jednego i drugiego bardzo lubię. Znamy się z poprzednich walk, gdzieś zawsze słowo przemienimy i tak dalej, więc mówię pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, yy, to, to są wal-, walki na gołe pięści, dużo się może zdarzyć, ale na pewno jeden i drugi serce w ringu zostawi.
Mario jest twoim przyjacielem z polskich gór. Jutro Mario przyjedzie tu na galę cię dopingować na żywo?
Nie wiem, nie mam pojęcia. W ostatnim czasu nie miałem gdzieś tam z nim takiego kontaktu. Yy, już też yy, trenuję sobie gdzieś tam luźno, też tak jak mówił ostatnio, że kończy karierę. Także no nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy przyjedzie. Pewnie tak, pewnie będzie na pewno, tak jak na każdej gromdzie.
Chodzi ci właśnie po głowie ewentualny rewanż z mistrzem Gromdy Mateuszem Don Diego Kubiszynem?
Oczywiście, że chodzi mi to po głowie. Chcę sobie na razie odbudować tutaj yy, s, s, swoje, swój, tę swoją walkę teraz. I zobaczymy, no chodzi mi to po głowie. Chciałem jeszcze raz stoczyć walkę z Mateuszem, ale zobaczymy, jak się to potoczy wszystko. Na razie się skupiam na jutrze.
Jeszcze właśnie wracając do tego pojedynku, bo to już w sumie dawno pewnie wyciągnąłeś wnioski. Najkrótsze pytanie, czego tam po prostu twoim zdaniem zabrakło, żeby zwyciężyć?
No, ciężko powiedzieć, no to Mateusz jest tu doświadczonym zawodnikiem, wykluczał moje atuty, był świetnie przygotowany. Ciężko mi było go w ogóle w jakiś sposób złapać. Po prostu już później kondycyjnie też siadłem tlenowo, jest ode mnie lżejszy. No trudno, no tak, tak się, tak się potoczyła walka, biorę to na bary i, i następnym razem wierzę w to, że to moja ręka powędruje do góry.
Ode mnie ostatnie już pytanko. Kuba, kiedy ty walczyłeś ostatni raz z zagranicznym zawodnikiem? Czy walka z zagranicznym zawodnikiem wzbudza w tobie takie większe emocje, że wychodzisz i nie masz, y, można powiedzieć tak jak do zawodników z Polski, jakiegoś takiego przywiązania koleżeńskiego? O.
No oczywiście, że bo moim zdaniem lepiej się walczy z zawodnikami z zagranicy, bo nie ma żadnego sentymentu tu, tak? Tak jak tu walczymy między sobą, to zawsze się gdzieś albo tutaj mijamy, tam rozmawiamy. Tak to nie ma, zawsze są te emocje, teraz większe napięcie i, i to w ringu też oddziałowuje na pewno w lepszą stronę, tak? Także miałem, miałem przyjemność walczyć z zagranicznym zawodnikiem, ale akurat gdzieś tam w wcześniejszych amatorskich y, przygodach, tak, poza sportami walki.
I ostatnie pytanie ode mnie. Myślisz, że warto jutro na ciebie stawiać właśnie na bukmacherach i nie wiem, może chciałbyś zachęcić tutaj widzów, żeby jakieś pieniądze na tobie ewentualnie wygrać na Fortunie?
Ja mogę kibiców y, zapewnić, że na pewno będzie walka do końca i serce zostawione w ringu. Także decydujcie już sami.
Jakub Słomka jutro, można powiedzieć, w bardzo ważnej walce z Kofi Kingiem, międzynarodowy pojedynek na gali Gromda. Kuba, życzymy zwycięstwa, trzymamy kciuki za ciebie, bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję również, pozdrawiam.
Dzięki.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.